Ogórki kiszone z białym nalotem należy jak najszybciej wyrzucić? Mało kto wiedział, co to oznacza. Lepiej przeczytajcie. Ogórki kiszone cieszą się sporą popularnością wśród Polaków, którzy chętnie dobierają je do obiadu, czy przegryzają między posiłkami. Wiele gospodyń domowych decyduje na samodzielne ich przyrządzenie, jednak zarówno na własnoręcznie przygotowanych, jak i tych zakupionych w supermarkecie, można z czasem zauważyć biały nalot. Woda staje się mętna, a my zastanawiamy się, czy to możliwe, by ogórki tak szybko się popsuły. Miałeś ochotę na ogórki kiszone, ale zauważyłeś na nich biały nalot? Przeczytaj dla własnego dobra. Zapewne niejednokrotnie zdarzyło wam się zaobserwować na górze ogórków kiszonych biały nalot. Czy to znak, że ogórki nie są już zdatne do jedzenia i należy je jak najszybciej wyrzucić? Nic bardziej mylnego. To właśnie ten nieprzyjemnie wyglądający nalot jest najbardziej pożądanym elementem ogórków kiszonych. Białe ślady to tak naprawdę bakterie kwasu mlekowego, które mają doskonały wpływ na nasze zdrowie. Jeżeli zauważyliście podobne ślady, zdecydowanie nie powinniście obawiać się zjedzenia ogórków. Bakterie kwasu mlekowego regulują skład mikroflory jelitowej, dzięki czemu poprawia się trawienie oraz ułatwiają one wydalenie toksyn z organizmu. Ponadto, mają korzystny wpływ na układ odpornościowy. Eksperci spekulują również, że bakterie kwasu mlekowego delikatnie łagodzą skutki nietolerancji laktozy oraz pomagają w dolegliwościach wrzodowych. Dzisiaj grzeje, 1. Wszyscy mieli nadzieję, że to jeszcze nie koniec. Niestety, nie żyje Jacek Abramowicz 2.
Dagmara Kaźmierska jest bardzo szczęśliwa. Plotki o ciąży w Królowych Życia potwierdziły się. Warto jednak zaznaczyć, że nie każdy biały nalot jest dla nas dobry, bowiem łatwo można go pomylić z białego grubego kożucha, który oddziałuje na nasz organizm zupełnie przeciwnie niż ten pierwszy. Podobny kożuch jest niczym innym jak zwykłą pleśnią, która mogła pojawić się przez niedomknięty słoik. Wówczas należy unikać zjedzenia ogórków. W najlepszym przypadku zjedzenie ich może doprowadzić do niestrawności, bóli żołądka i biegunki, a nawet ostrego lub przewlekłego zatrucia organizmu. Najlepsze newsy dnia, źródło, onet. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio. PL na Google News.